Myślę, że obraz ucieszy wkrótce nasze oczy.
Też mam nadzieję.
Nie próbuję nawet zerknąć.
Nie, siostro, szukam właściwej perspektywy. <laughs>
Rozumiem. Nie będę przeszkadzać. Ja przyszłam tylko zapytać, czy nie padł pan ze zmęczenia.
Nie, nie, nie.
Ciasto czeka na pana.
Tak, rozumiem oczywiście, dziękuję ślicznie.
Zapraszam.
Aha, siostro, przepraszam, chciałbym zapytać, czy mógłbym, oczywiście w przyszłości, odwiedzić dom Urszulanek w Ożarowie Mazowieckim?
O, jak najbardziej. Tam siostry są bardzo gościnne. Ale widzę, że historia Daniela bardzo pana zainteresowała, choć nadal pan sceptycznie patrzy na te wydarzenia.
Co? Ech. Nie, ja słyszałem, że właśnie w tym domu żyła siostra Danuta Pawlak, która została cudownie wyleczona w Zakopanem. A często bywa w Zakopanem, maluje pejzaże tatrzańskie i właśnie o niej słyszałem.
Tak, tak. Została uzdrowiona, to było po wojnie w 1946 roku.
Tak?
Została uzdrowiona z choroby rozpoznanej jako niedokrwistość zanikowa ze skazą krwotoczną małopłytkową.
Przepraszam, siostro, ale to jest dla mnie bardzo trudne i skomplikowane.
Tak, tak. Choroba ta objawiła się w 24 roku jej życia po przebytej grypie. Cechowały ją zaostrzenia skazy krwotocznej. Siostra często przebywała w szpitalach i w stanie skrajnego wyczerpania już została przewieziona do szpitala w Zakopanem.
Tak?
Właściwie lekarze, otoczenie to pogodzeni byli z tym, że nastąpi rychły zgon.
Tak?
I w tej beznadziejnej sytuacji siostry rozpoczęły nowennę do Serca Jezusowego za wstawiennictwem Matki Urszuli, prosząc o uzdrowienie siostry Danuty.
A zatem siostra Danuta nie wiedziała o tym postanowieniu siostry.
A nie!
A.
I to jest ową tajemnicą jej cudownego uzdrowienia.
Nie, to jest niemożliwe.
Siostra we śnie ujrzała Matkę Urszulę, która nakazała kontynuowanie nowenny do Serca Jezusowego. A potem przepowiedziała kolejne etapy ustępowania choroby, a w ostatnim dniu Całkowite uzyskanie sił fizycznych.
Tak? A więc to nie chorobliwy wymysł siostry o postanowieniu sióstr, bo przecież ona o tym nic nie wiedziała.
Nie, ona tak samo jak pan sceptycznie podchodziła do takich nadzwyczajnych wydarzeń.
Rozumiem.
Ale wtedy w nocy próbowała zasnąć.
Tak.
Ale głos matki Urszuli zbudził ją i nakazał zapisanie treści snu. <laughs> Siostra, skrajnie wyczerpana, nawet pióra nie mogła utrzymać w ręku. Przywołała pielęgniarkę i ta pod dyktando zapisała całą treść snu.
A więc był świadek tego wydarzenia.
Tak, ale przepowiednia spełniła się w najdrobniejszych szczegółach.
Nie, nie, jak to? Chyba nie, bo przecież ta przepowiednia miała się spełnić w ostatnim dniu nowenny.
A wręcz przeciwnie, w ostatnim dniu siostra całkowicie odzyskała siły fizyczne.
Tak? To jest niemożliwe, ja to nie...
Wstała o 5 rano, uporządkowała swój pokój, poszła do kaplicy, a w kaplicy siostry, które tam trwały na modlitwie, pomimo ufności i wiary, z jaką odprawiały nowennę modlitewną, wybuchła taka konsternacja, dość na tym, że celebrans zasłabł.
Tak? A siostra coś powiedziała?
<laughs> Najzwyklejsze słowa. Ja muszę sprawdzić, czy ja żyję, czy to wszystko nie sen.
No a lekarze?
Analiza krwi wykonana w ciągu tygodnia wykazała właściwości prawidłowe. Uzdrowienie było nagłe, całkowite i trwałe. Proszę pana, przez 37 lat nie wystąpiły żadne objawy skazy krwotocznej.
Tak? Może w takim razie trzeba wezwać też taką komisję w celu ustalenia wypadku Daniela.
O tak! Wydano taką opinię.
Tak?
I wie pan co?
No.
Ekspertyza zaskakująca.
Zaskakujące. Ha, dziwne.